Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handle.
Się długo wczytuję, niedobrze. <laughs> A, bo wy mnie nie widzicie, ale jajca. Odjebałem. Dobra, jest gitara z majonez. Coś tu mam. O kurwa! O kurwa! O kurwa! <laughs> Jaki fuks! Ja pierdolę, ale full auto z guby poszło. O ja cię jebie. Ale jajca. Ale jajca, widzowie. Ja pierdolę. Dobrze, że na chujowych pociskach byli, bo ja pierdolę. Ula la la la.
Lay down your weapons and give up! Uh, uh.
Nieźle. Nieźle się za- zabawa zaczyna. Dostał pizdę czy nie? Kurczę. Wydawało mi się, że dostał.
Ze środka? O ty kurwo jebana, ała. A to aż tak? A ten C K M to gdzie? To tam muszę przebiec. Należy skibidi. Mata. Bita. Skąd oni z tej strony mają kurwa granatnik? Mato! Jak ja nie słyszałem, jak on te drzwi otwierał, to ja nie wiem. Który tu napierdalam z granatnika, ty? Jak już tam wejdę, to jest koniec, no nie? Tu gdzieś był ten granatnik.
O ty kurwo.
Блять, перцачими! Ротик, служивый! Хрена себе, нашего завалили! Чё, обосрался? Где? Сука, ёбнули нашего!
Dobra, teraz trzeba na spokojnie.
Да заебал, вон! Блять, тут нашего завалили! Вон он, сука!
Gdzie ten czubek będzie siedział? No ile?
Вон, вон, вон он!
No ja cię pierdolę.
Сука, ёбнули нашего!
Dacie przeładować, chujki? Dobra, to jest albo garaż, albo tutaj. A jakiś dom, ziombel jebał do mnie z granatnika. Kurwa, ile? Wytnę najpierw pół miasta w jednym baraku i chuj.
O! Leży. O kurwa. O kurwa.
Попал в него! Вон он, вон он, блядь! Сука ты, блядь, и упырь, блядь, гнида, блядь!
Nie, z P K P.
Сука, ёбнули нахуй! И нет никого. Ай, ебать, как бы кони не двинуть нахуй!
Jakby mi dał z tego P K P, to jest koniec, no nie. Kurwa, ci jego te, te ochroniarze to tacy królewi jacyś. Grizzly. Bo chyba wszystko. Nie czepłem już chyba nigdzie ochroniarza więcej. Nie, to zwykły skaw. To też. Ty, to z tej jest w sumie bezpiecznie chyba. Chociaż nie, bo oni mają tam granatniki w środku. To chuja jest bezpiecznie. Nie jest bezpiecznie. Nigdzie się nie da podejść. Za dużo tych C K M-ów tutaj.
Jeszcze mnie czeka tutaj starcie. Coś czuję. Zresztą kurwa pół miasta się tu zlazło, więc nie wiem. O, tak jak myślałem. Czyściutko. Wybite pół miasta. Mamy Kabansona. A trochę zapewne na niego wylazłem. Ile? A, to były wszystko P M C-ki, które chciały ten. Guard, guard, Doha, Bliask. Tu jakiś beryk się trafił. Kolejny guard Gladius, karabin, Boży. Tu kaban padł i dwa guardy Gus i Basmach. Kurwa, połowy nie przelutowałem na bank. Ale jajca.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars.